Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem porozmawiamy o krótkich książkach, które idealnie nadają się, kiedy nie mamy zbyt wiele czasu, żeby czytać. Nie jest to tajemnicą, że czas to pieniądze <laughs> i że jak bardzo byśmy się nie starali, to bywają takie okresy w życiu, w których po prostu tego czasu wolnego mamy bardzo niewiele. I właśnie wtedy, kiedy nie mamy tego czasu, żeby zmierzyć się z pozycją, która ma ponad 500 stron, mimo tego, że jest pięknie napisana i wciągająca, to ja właśnie chciałabym Wam zaproponować dzisiaj taką alternatywę do tych grubych książek, ponieważ po pierwsze nie każdy zawsze jest w nastroju na coś bardzo długiego, szczególnie w momentach, kiedy mamy problem z skupieniem przez dłuższy czas, bo po prostu jesteśmy zmęczeni. Dlatego wtedy warto sięgnąć po coś równie dobrego, ale jednak troszeczkę krótszego. Istnieje wiele krótkich książek, które przedstawiają naprawdę ciekawe historie i które również zapewnią nam ten fajny czytelniczy czas, ale może niekoniecznie wymagają od nas ogromnego skupienia oraz dużej ilości czasu. Ja mam dzisiaj dla Was propozycję 7 takich książek. Zdecydowana większość z nich ma mniej niż 300 stron, jest kilka, która ma mniej niż 200 i chyba jedna, która tam jest lekko ponad 300. Generalnie rzecz biorąc, zdefiniujmy jeszcze książkę krótką, ponieważ w moim przekonaniu książka krótka to jest książka, która ma 300 stron, w okolicach 300 stron lub mniej. Powyżej 300, tak 50 zaczynają się już książki długie. To są książki, które mi wtedy zazwyczaj zajmują trochę więcej niż taki zwykły tydzień pracujący albo weekend. Dlatego właśnie dzisiaj pójdziemy na to drugie spektrum, czyli książki krótkie, przyjemne, nie do końca zawsze łatwe, bo zawsze się mówi krótkie, łatwe i przyjemne. Natomiast tutaj mamy różną tematykę. Postaram się Wam zaproponować książki z różnych gatunków literackich, tak żeby każdy z Was, niezależnie od swoich preferencji, coś dla siebie znalazł na ten trudny czas, kiedy gdzieś trzeba czytać w transporcie, w pośpiechu czy pomiędzy różnymi obowiązkami.
Nie przedłużając, przejdźmy do listy książek. Pierwszą książką, o której chciałabym dzisiaj porozmawiać, jest to książka bardzo krótka, ponieważ ma tylko 136 stron. Jest to książka z gatunku poradniki. Ma bardzo długi tytuł, więc go przeczytam. Make Your Bed. Proste rzeczy, które zmienią Twoje życie, a może i świat. Książkę tę napisał admirał Wojska Stanów Zjednoczonych William McRaven. Jest to krótka książka skupiająca się na rozwoju, która zwraca uwagę na wyjątkową wartość małych nawyków praktykowanych codziennie i tego, jak właśnie to przysłowiowe zrobienie swojego łóżka każdego dnia może pozwolić na to, że jesteśmy bardziej zorganizowani, łatwiej jest nam dążyć do większych celów, jeżeli te małe każdego dnia uda nam się spełnić. Jest to książka, która jest na pewno ciekawą pozycją dla osób, które mają aktualnie może jakiś problem z motywacją, albo po prostu coś by chciały osiągnąć, a do końca nie wiedzą, gdzie się za to zabrać. W książce tej możecie znaleźć sporo wartości, natomiast nie ma tutaj przesycenia treścią. Ja tą książkę gdzieś tutaj Wam wrzucę, natomiast ja ją pamiętam jako książkę z dużą czcionką na tych 136 stronach i z prostym przekazem, ale jednak wartościową taką lekcją życiową. Książką numer 2 na liście krótkich książek, które chciałabym Wam polecić, jest to dosyć kontrowersyjna książka, przynajmniej na polskim rynku literackim. Jest to Pokolenie IKEA Piotra C. Piotr C. to generalnie napisał całą serię książek właśnie takich komediowych, znaczy one wyśmiewają po prostu taką rzeczywistość tych polskich milenialsów, czyli właśnie to pokolenie IKEA. Generalnie rzecz biorąc, ja polecam pierwszą część, ja czytam 3 książki tego autora, uważam, że generalnie Pokolenie IKEA jest naprawdę zabawną, ciekawą książką. Wiem, że jest trochę polaryzująca, natomiast następne części uważam, że jest to... są gorsze. Jest to troszeczkę równia pochyła, jeżeli chodzi o twórczość tego autora, przynajmniej w moim odbiorze. Natomiast Pokolenie IKEA to rzeczywiście jest coś przyjemnego, krótkiego, ma 194 strony, także no nie jest to coś, co zajmie Wam dłużej niż tydzień, jeżeli macie jakieś 20 minut dziennie, więc do zrobienia, do przeczytania. Taka fajna anegdota, generalnie rzecz biorąc, życia codziennego.
229 stron dla miłośników miłości. To 11 minut Paulo Coelho. Paulo Coelho generalnie jest autorem, który nie pisze długo. Także każda jego książka w sumie jest tutaj warta polecenia na tej liście. Natomiast ja czytałam tę książkę i pamiętam, że wywarła na mnie dosyć spore wrażenie, dlatego że nie była tak mocno, mocno bajkowa. Tak jak wspomniałam wcześniej na kanale, Paulo Coelho według mnie pisze troszeczkę bajkowo, troszeczkę tak właśnie działając na wyobraźnię. Natomiast ta książka jest bardziej o emocjach, jest o miłości, o seksie i o przeznaczeniu, także jeżeli to są tematy, które Was interesują, to 11 minut jest dla Was. Zmieniając kolejny raz gatunek na tej liście krótkich książek do przeczytania, zmierzamy do literatury młodzieżowej i tutaj z całego serca polecam twórczość Gayle Forman. Ja książki tej autorki czytałam głównie w liceum, przeczytałam 3 albo 4, każda z nich mi się podobała. Natomiast dzisiaj chciałabym powiedzieć o książce Byłam tu. Ta książka ma 317 stron, czyli jakby na tej liście jest jedną z dłuższych, natomiast ma bardzo przystępną czcionkę, bo jest dosyć dobrze wydana, szybko się ją czyta i przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o moje odczucia literackie, to jest to tutaj poruszony temat samobójstwa i jest to zrobione dobrze. Co rzadko się zdarza, ponieważ jak wszystkie tematy tabu czy trudne tematy, no, doprowadzić do dialogu, do takiego dialogu wewnętrznego na kartach powieści, które generalnie jest skierowana do młodych ludzi, którzy, no nie ukrywajmy, są dosyć bardziej wrażliwi. To jest po prostu trudno zrobić. Natomiast tutaj jest to zrobione bardzo dobrze, dlatego jeżeli czujecie się młodo albo po prostu chcielibyście sięgnąć po książkę, która mówi o trudnym temacie, ale w dosyć przystępny sposób i nie jest to książka bardzo, bardzo smutna i tragiczna, co też rzadko się zdarza przy takim temacie, to ja na pewno Wam tę książkę polecam. W ogóle Gayle Forman, jeżeli chodzi o literaturę młodzieżową, moim zdaniem bardzo dobrze sobie radzi. 317 stron. To nie jest dużo, jeżeli chodzi o literaturę młodzieżową, w ogóle literaturę, więc można tej książce swój cenny czas poświęcić.
Dla miłośników gatunku fantasy i science fiction, do których od bardzo niedawna można by i mnie zaliczyć, teraz chciałabym Wam zaproponować książkę Huxleya, Nowy Wspaniały Świat. To jest, moi drodzy, 256 stron, czyli umówmy się, nie jest to zbyt wiele. Jest to jedna, obok chyba 1984, jedna z najsłynniejszych antyutopii, literatura z XX wieku, natomiast literatura, która się fantastycznie starzeje. W zasadzie, co polega na tym, że generalnie jest nadal aktualna. Mamy tutaj generalnie tematy klonowania, warunkowania społeczeństwa, od niemowlęcia, w sumie jakby prowadzenie człowieka z takimi klapkami, jak konie mają przez życie i przez świat. Także no, bardzo ciekawa wizja końca świata w zasadzie, końca społeczeństwa naszego. Jest to taka książka, która daje do myślenia, ale to jest taka książka, która jakby nie przesadza właśnie ze skomplikowaniem swojej jakby fabuły. Wszystko tam się trzyma kupy, że tak powiem. Jest absolutny sens tego świata. Człowiek jest w stanie jakby zastanowić się trochę na to, w którą stronę, nad tym, w którą stronę ludzkość zmierza. O to w takich książkach generalnie rzecz biorąc chodzi. Także tutaj jest naprawdę fajna pozycja dla miłośników pesymizmu, może bym powiedziała, i takiej futurystycznej literatury. Dla osób, które lubią dać wyzwanie swojemu mózgowi, jeżeli o wyobraźnię chodzi, to jest na pewno ciekawa powieść. Moi drodzy, nie możemy zapominać jak zwykle o autorach polskich. I tutaj mam dla Was propozycję napisaną przez Jerzego Kosińskiego. Jest to książka Wystarczy być. Jest to książka, która ma zaledwie 144 strony, więc generalnie czytając to ma się to wrażenie, że jest to po prostu lekko rozwinięte opowiadanie. Natomiast mamy tutaj dobrą konstrukcję, ciekawą fabułę. A o czym ta książka jest? Książka jest ta generalnie o ogrodniku, o facecie, który jakby całe swoje życie spędził w ogrodzie. Nie ma za bardzo wykształcenia, nie rozumie, jak świat funkcjonuje poza tym jego ogrodem, ponieważ Po prostu odciął się. Zamknął się w tym świecie matki natury, a generalnie reszta to jest zupełna ignorancja. Natomiast w pewnym momencie coś się wydarza i okazuje się, że on musi jakby w tym naszym świecie zaistnieć. I odnosi ogromny sukces. Dlatego, że jego porównania społeczeństwa oraz jakby ekonomii i w ogóle filozofii życia do tego, jak działa ogród, on tłumaczy coś, czego nie rozumie, porównując świat do ogrodu, a wszyscy jakby uważają, że jest taki genialny i cudowny, ponieważ odnajdują w tych jego porównaniach głębię. Jest to również ciekawa fabuła w kontekście tego, kogo dziś uważamy za autorytet i jakby za eksperta w danej dziedzinie. Także bardzo przyjemna polska pozycja na liście krótkich książek, mniej niż 150 stron, także jeżeli ktoś rzeczywiście ma czas tylko na coś krótkiego, no to wystarczy. I pozycją numer 7, ostatnią pozycją na tej liście krótkich książek, które warto przeczytać, kiedy nie mamy czasu na czytanie. Moi drodzy, jest to klasyka gatunku, wydaje mi się, że nawet teraz jest jako lektura w szkole, mogę się mylić. Chyba to jest lektura uzupełniająca, cokolwiek to znaczy też, czyli część uczniów czyta, a część już, no nieważne. Również jesteśmy tutaj w gatunku fantasy science fiction i jest to Hobbit Tolkiena. Jeżeli świat Władcy Pierścieni, świat Tolkiena, w którym mamy elfy, w którym mamy czarodziei, w których mamy ogry i w ogóle cała ta dynamika dobra i zła, bardzo dobrze nam znana z różnych powieści, nas przyciąga, to Hobbit jest bardziej dynamiczną wersją, jest bardziej dynamiczną pozycją, jeżeli chodzi o Tolkiena. Ja przyznam szczerze, że ja jakby Władcę Pierścieni próbowałam czytać kilka razy, natomiast mam z nią problem na poziomie 10-stronicowych opisów świata przedstawionego, jakichś lasów i tak dalej. Po prostu mi się dłuży ta powieść, chociaż na pewno kiedyś znajdę w sobie tę cierpliwość, żeby przeczytać całą trylogię. Natomiast Hobbit jest książką krótką, ponieważ ma 304 strony. Jest książką bardzo dynamiczną, w której mamy mnóstwo akcji, w której również mamy dobrze opisany świat. Natomiast nie jest to po prostu długa pozycja. Co w momencie, kiedy na przykład zaczynamy swoją przygodę z fantasy science fiction, jest dodatkowym plusem, kiedy nie mamy czasu, jest dodatkowym plusem, także generalnie same pozytywy, jeżeli o Hobbita chodzi. Jeżeli nie wiecie, znaczy wydaje mi się średnio to możliwe, żeby ktoś nie wiedział jakby jaka jest fabuła w Hobbicie. Natomiast generalnie rzecz biorąc, główną postacią tej powieści jest Bilbo Baggins, który jest hobbitem tytułowym, którego jakby sielanka życiowa zostaje zaburzona przez przybycie Gandalfa, czyli czarodzieja, który zachęca go do dołączenia do grupy krasnoludów, które próbują odzyskać swoją ojczyznę z powrotem. Dlaczego ta ojczyzna im została jakby zabrana? Ponieważ smok zaatakował górę, w której były ich kopalnie i aktualnie w środku tych kopalni ten smok, Smaug Wielki, przebywa. Jest to powieść przygodowa, jest to powieść, w której wiele się dzieje, jest to powieść, w której mamy smoki, wybuchy, dynamikę. Dlatego jeżeli chcecie oderwać się od świata rzeczywistego, w którym jest wiele obowiązków, coraz więcej pracy, coraz mniej czasu wolnego, to wydaje mi się, że Hobbit jest na pewno fajnym pomysłem na to, żeby troszeczkę za smokami pobiegać, a zamiast za problemami. Ta książka zamyka moją listę krótkich książek, które warto przeczytać, nawet jeżeli nie mamy zbyt wiele czasu. Mam nadzieję, że było to dla Was pomocna lista, że dacie tym książkom szansę, ponieważ nie potrzeba wiele, żeby od początku do ostatniej strony przewrócić te wszystkie kartki. Jakie Wy polecacie krótkie książki, literaturę poniżej 300 stron albo w okolicach 300 stron? Czy wolicie czytać krótkie książki, a może czytacie tylko duże takie cegły, które pozwolą Wam zapomnieć o świecie na długie, długie tygodnie? Dajcie znać. Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!